Drugowojenne światowe konflikty wojenne są zdecydowanie ulubionym rodzajem konfliktów wojennych wśród fanów Call of Duty. Lecz jeśli chodzi o mnie, to muszę powiedzieć, że sporo gier odnośnie konfliktów drugowojennych no nudzi mnie, bo właściwie to są te same bitwy, te same misje, no i po prostu walczymy z nazistami. Lecz muszę też powiedzieć, że nie wszystkie absolutnie gry odnośnie drugiej wojny światowej uważam za takie nudne, które by mnie nie interesowały, bo na przykład jedną z gier odnośnie drugiej wojny światowej, która jako taką mi się podoba, jest Sniper Elite V dwa. No a co z Call of Duty? Co jest jakaś gra drugowojenna o Call of Duty, która mi się akurat podoba? No, jeśli chodzi o te pierwsze części Call of Duty, to one jakoś tak wydawały mi się nudne. Jeśli mam być szczery, nudziłem się w trakcie oglądania tych gier. Ale jest ta gra odnośnie drugiej wojny światowej, odnośnie konfliktu drugowojenno-światowego. Jest to też Call of Duty, które naprawdę mi się podoba i uważam właściwie też, że jest to jedno z lepszych Call of Duty. Te Call of Duty to jest Call of Duty World at War, który omówię tym razem w moim, w mojej serii właściwie, a nie programie Mroczno Anielskie Spojrzenie na Gry. Call of Duty World at War to jest kolejna część y, słynnego cyklu Call of Duty. Gra ta pojawiła się w roku dwa tysiące ósmym. Gra opowiada o dwóch konfliktach wojennych, o konflikcie wojennym między Amerykanami i Japończykami oraz o konflikcie wojennym między Niemcami i Rosjanami. Mamy dwie kampanie i muszę powiedzieć, że mi się najbardziej podobała kampania rosyjska, ponieważ nasze rosyjskie postacie w tej grze są po prostu genialne, no a już zwłaszcza obecny tutaj widoczny w tym momencie Wiktor Reznow. Jaki ogólnie jest klimat tej gry? No muszę powiedzieć, że klimat tej gry idealnie oddaje świat e, drugiej wojny światowej, te zawalone budynki, czarne, mroczne niebo i ogólnie no cała ta otoczka drugiej wojny światowej prezentuje się tutaj wyśmienicie. Powiedziałbym nawet, że o wiele lepiej niż w Call of Duty W W dwa z roku dwa tysiące siedemnastego. Naprawdę muszę powiedzieć, że klimat tej gry jest genialny. Taki mega mroczny, idealnie oddający y, drugą wojnę światową i też również to, jak ludzie ogólnie cierpieli, cierpieli na tej drugiej wojnie światowej, ile żołnierzy umierało na tej drugiej wojnie światowej. Ogólnie też ta śmierć w tej grze są no, bardzo brutalne.
Idealnie to jest oddające drugą wojnę światową, więc naprawdę muszę powiedzieć, że klimat tej grze jest po prostu no wyśmienity. Jest zdecydowanie jeden z lepszych klimatów, jeśli chodzi ogólnie o gry. A jaka jest grafika? Muszę powiedzieć, że jak na rok dwa tysiące ósmy to grafika prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Moim zdaniem prawie w ogóle się nie zestarzała, jest dalej przepiękna, naprawdę fajnie się to wszystko ogląda.
Moment on your chance.
Również twarze postaci prezentują się bardzo, ale to bardzo dobrze.
Now,
Tak samo przeróżne bronie wyglądają bardzo ładnie, bardzo dobrze się prezentują. No i ogólnie klimat w ta-, każdej misji jest też, jeśli chodzi o grafikę, prezentuje się po prostu wyśmienicie.
the sound of the engines.
Każda też misja jest na swój sposób różnorodna, różne rzeczy się odpierdalają w każdej ogólnie misji w tej grze. Ale ja najlepiej wspominam misję, którą teraz tutaj obecnie widzicie na ekranie, czyli misję w Stalingradzie razem z naszym kompanem, e, Wiktorem Reznowem, która jest po prostu wyśmienita. Ta misja, myślę, najbardziej oddaje ten brutalny klimat, y, drugiej wojny światowej. No i zwłaszcza ten, no, zwłaszcza tej wojny, wiadomo, między Rosjanami i Niemcami. No i też, no jak to się mówiłem, najbardziej z tych dwóch kampanii podoba mi się właśnie kampania rosyjska, ponieważ moim zdaniem jest bardziej ciekawa, choćby dlatego, bo postaci przede wszystkim no, mają charakter, e, są ciekawe i no też tutaj relacja między naszymi bohaterami jest, e, też moim zdaniem wyśmienita, właściwie to relacja między Wiktorem Reznowem a, e, głównym bohaterem z tej kampanii, czyli właśnie Dmitrijem Petrenko. Można powiedzieć, że właśnie tego mi właściwie brakowało w pierwszej części Call of Duty. Ja nie czułem, że między tymi postaciami jest jakaś taka więź, relacja, tego mi brakowało. Jakoś tego po prostu nie byłem w stanie odczuć. I albo faktycznie ta relacja była, a ja jej nie odczuwałem, ale po prostu no te pierwsze części Call of Duty skupiały się właściwie tylko na tym, żeby strzelać do Niemców lub też innych wrogów pojawiających się w tych innych kampaniach, które były w tych pierwszych częściach Call of Duty.
Must find another route to Amsel. Before they discover the
A zaś jeśli chodzi o audio, no posłuchajcie wy sobie tylko tego. Tej muzyki i di-, dialogów. W tym momencie się na chwilę zamknę.
For days, I have crept through shadows like a rat. This place, once echoed with conversations of friends and lovers, no longer. Mark my words, comrade. One day things will change. We will take the fight to their land, to their people, to their blood. This way. Knowing the routines and movements of your prey tips the balance of a hunt. General Amsel is a creature of habit. He inspects each German garrison every day.
We can use this building to flank his route. Sniper! Get inside now!
Jak ja kuźwa kocham Wiktora Reznowa. Oczywiście jako postać. Naprawdę, no muszę powiedzieć, że voice acting w tej grze jest wyśmienity, a no Wiktor Reznow to jest zdecydowanie najlepsze dialogi i jest to ogólnie najbardziej klimatyczna postać. Nie tylko w tej części Call of Duty, ale ogólnie w serii Call of Duty. Muszę serio powiedzieć, że Wiktor Reznow moim zdaniem jest najlepszą postacią z serii Call of Duty. Jest najlepiej wykreowaną postacią, jego osobowość, jego oddanie wobec jego żołnierzy, mm, tego ogólnie gadki o lojalności i o tym, że wspólnie się tam zemścimy na Niemcach, muszę powiedzieć, to jest po prostu przepiękne, naprawdę mega klimatyczne i no co to dużo mówić, no nie tylko voice acting Reznowa, ale i naszych innych kompanów jest po prostu wyśmienity. No tutaj naprawdę twórcy tego Call of Duty dali z siebie wszystko, jeśli chodzi o voice acting. Jest to muzyka, no muzyka po prostu idealnie też oddaje klimat tego świata drugowojennego.
The patrols will surely have heard those shots.
A zwłaszcza tej misji. Ta misja jest po prostu wyśmienita. Jedna ogólnie z najlepszych misji w serii Call of Duty. Więc voice acting jest genialny, muzyka również idealnie pasuje do klimatu w tej grze. Zaś jeśli chodzi o dźwięki z broni, dźwięki z broni też naprawdę pięknie brzmią ogólnie. Co prawda, ja, no ja nie znam się jakoś dobrze na broniach, właściwie to w sumie to co ja mówię, ja się w ogóle na broniach, broniach nie znam. Ale no, to jest Call of Duty i wierzę, że to jest tak realnie właśnie te bronie brzmiały w rzeczywistym świecie, więc tutaj naprawdę myślę, że dźwięki broni są bardzo dobrze oddane. Tutaj, no, jak, jakby nie patrzeć, ta gra była tworzona przez profesjonalistów, a nie przez jakichś twórców pokroju Wilcy Sanie, znaczy nie przez jakichś, nie przez jakichś twórców yy, od gier pokroju Wilcy Saniec, gdzie te dźwięki broni no były tragiczne. Też patrząc na niektóre gameplaye mm, z tej gry, to myślę, że strzela się tych broni dobrze. Ja co prawda niestety w te Call of Duty nie grałem, ale no tak patrząc na, nie, na różne gameplaye z tej gry, to myślę, że raczej z tych broni strzela się dobrze. Tak patrząc, jak inni sobie radzili. Ja się zamykam na chw- Czasami się będę zamykał, bo no, klimat po prostu tej grze jest genialny i musicie sami go doświadczyć tutaj.
Here, my friend! Take my hand!
Naprawdę głos Reznowa to jest po prostu istna magia. Ale okej, no będę się trochę zachwycał tą grą, bo ta gra jest przepiękna, no jed-, je-, zdecydowanie jedna z moich ulubionych części Call of Duty. No, właśnie takiego Reznowa mi brakowało w tych pier-, tych pierwszych częściach Call of Duty, jeśli mam być szczery. Yy, No ale co tutaj samego powiedzieć o tej grze od, ogólnie, jeśli chodzi o audio? No chyba jeśli chodzi o audio, to już powiedziałem wszystko, bo powiedziałem o voice actingu, powiedziałem o e, muzyce, o dźwiękach z broni. No to teraz myślę, że powiem o grywalności. No co prawda ja w tą grę nie grałem, ale grywalność to jest między innymi fabuła, klimat, o którym już wspomniałem. E, również postacie do tej grywalności zaliczają. No postacie są po prostu genialne. Wiktor Reznow jest najlepszą postacią, ale również inne postacie, które tutaj mamy, czyli między innymi kompan w kampanii rosyjskiej C R, no to jest naprawdę spoko. Również mamy kampanię amerykańską i tam też mamy postacie takie jak Roebuck, Poloński, nasz główny bohater Miller. Też naprawdę muszę powiedzieć, że te postacie no nie mają tak świetnej osobowości jak Wiktor Reznow, ale również jako tako są spoko i jakąś tam osobowość mają. No Roebuck to jest taki typ, który też no, chce chronić swoich żołnierzy za wszelką cenę, yy, chce tutaj ocalić. No i koniec końców, zależnie od naszego wyboru, tak, bo w tej grze wyobraź sobie jest wybór. Naprawdę mamy wybór w tej grze. Zależnie od naszego wyboru, Roebuck yy, może się poświęcić dla tutaj jednego z yy, swoich przyjaciół, czyli właśnie yy, Polońskiego. Misje. Misje, jak wcześniej mówiłem, są genialne. Każda z poszczególnych misji ma swój klimat. Strasznie mi się podoba ogólnie ten klimat, który jest w kampanii rosyjskiej, bo w kampanii, kampania rosyjska ma jak dla mnie o wiele lepszy klimat niż kampania amerykańska, co nie zmienia oczywiście faktu, że klimat w kampanii amerykańskiej też jest lepszy, ale nie ukryję tego faktu, że o wiele bardziej ciekawiły mnie te misje z kampanii rosyjskiej. Tam mi się o wiele bardziej klimat podobał, również muzyka, która grała w trakcie przeróżnych strzelanin z Niemcami. No te dialogi Reznowa przede wszystkim doprowadziły do tego, że kampania rosyjska jest tak zajebista. No i również relacja Reznowa z naszym głównym bohaterem Dmitrijem Petrenko jest po prostu przepiękna. Tutaj Reznow traktuje naszego bohatera jak no, pewnego rodzaju bohatera i szanuje go naprawdę. Tutaj mamy po prostu idealne oddanie szacunku między dowódcą a jego żołnierzem. Coś po prostu pięknego, strasznie mi się to podoba. I ogólnie no ta gra, te Call of Duty jest wręcz obowiązkowe dla ludzi, którzy kochają serię Call of Duty, dla ludzi, którzy są fanami tej serii. Musicie koniecznie w tą grę zagrać, ale przynajmniej jeśli nie macie możliwości zagrania w tą grę, to przynajmniej obejrzyjcie sobie tą grę gdzieś na e, YouTubie. Jeśli chodzi o mnie, to no, jeśli gdzieś tą grę znajdę, to na pewno zagram, kupię, zagram, bo naprawdę ta gra jest świetna moim zdaniem.
No i co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? No kurde, jeśli mamy serię, no to recenzja... Da, recenzja. E, zapomnijcie o tym, co mówię, to nie, to nie jest recenzja, to tylko i wyłącznie oceniam tą grę, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Może teraz powiem, dlaczego w tym odcinku postanowiłem e, omówić temat Call of Duty. No dlatego, bo seria bez Call of Duty jest serią straconą, a w tej serii no to jeszcze nie omawiałem Call of Duty, więc najwyższa pora. Z broni to jest, no patrzę to różne gameplay, stwierdzam, że strzela się różnie, yy, różne też mają odrzut te bronie i no naprawdę, no gra muszę powiedzieć też, no jak na rok dwa tysiące ósmy też jest, na, też jest no realistyczna, bo no tutaj faktycznie jest idealne oddanie tej drugiej wojny światowej, żeby ta druga wojna światowa była mega brutalna i przykra dla wielu osób i naprawdę muszę powiedzieć tutaj twórcy Call of Duty pod względem, jak wcześniej mówiłem, odwalili kawał dobrej roboty. Ale w sobie się już chyba powtarzam, a nie wiem, no już nie wspominam sobie czegoś, co jest, chciałem powiedzieć o tej grze. Więc myślę, że najwyższa pora na jakieś podsumowanie. No myślę, że tak. Więc podsumując, Call of Duty World at War to zdecydowanie jedna z tych lepszych części Call of Duty, no i to jest zdecydowanie to jest ta część Call of Duty, która się twórcom udała. Grafika jak na dwa tysiące ósmy rok dalej prezentuje się pięknie, dalej pięknie się na to patrzy, klimat drugowojenny czuć tutaj, jest mega mroczny klimat, no ale właśnie o to chodzi, no bo to jest druga wojna światowa, tak więc klimat powinien być mroczny. Yy, te zawalone budynki prezentują się przepięknie, idealnie oddany ten klimat. Yy, również, no może coś powiem o, o, o modelach naszych wrogów, no. Nie czułem tego, że się powtarzały te modele, naprawdę. To, to nie czułem tego, że te modele mają jedną i tą samą twarz, że są powtarzane. Nie odczułem tego. Więc tutaj również wielki plus dla twórców Call of Duty. Pseudo strzelaniny w tej grze również prezentują przepięknie. Na przykład między, między innymi też te misje w kampanii amerykańskiej, kiedy to chodzimy po okopach, no i tam walczymy z Japończykami, to jest naprawdę e, klimat tam czuć. No ale właśnie moim zdaniem najlepszy klimat jest w kampanii rosyjskiej, głównie dzięki postaci Wiktora Reznowa, która jest po prostu genialna. Moim zdaniem najlep-, najlepsza postać w serii Call of Duty. Audio jest też przepiękne, po prostu muzyka miodzio. Tak samo dźwięki wystrzałów z broni, voice acting, który jest po prostu wyśmienity. To jest jeden z najlepszych voice actingów ogólnie w serii Call of Duty. A jeśli chodzi o grywalność, no gra tam starczy wam na myślę cztery, być może nawet pięć godzin, więc no jak ta Call of Duty jest okej.
E, misje są różnorodne, klimatyczne i naprawdę dzieje się sporo w tych misjach. No ta misja w Stalingradzie jest najbardziej klimatyczna, najlepsza moim zdaniem. No i tutaj poczujecie najwięcej klimatu moim zdaniem. Ta misja jest po prostu najlepsza. No bo to takie, takie skradanie się, a później akcja, akcja jest teraz akcja. Strasznie mi się to podoba. Podobna misja jest w Call of Duty cztery Modern Warfare w Czarnobylu. I też no, ta misja w Czarnobylu w Call of Duty cztery Modern Warfare była świetna, no i tak samo jest tutaj z tą misją. No i tutaj co mogę powiedzieć, chyba to już wszystko, co chciałem powiedzieć, więc podsumując, świetna gra, e, grafika to jest dziewięć na dziesięć, naprawdę dalej prezentuje się przepięknie. Audio dziewięć i pół na dziesięć, bo ta muzyka jest kurwa genialna, zwłaszcza w kampanii rosyjskiej. Grywalność dziewięć na dziesięć. A i może coś, a i powiem, no. A i myślę, że jest bardzo groźne. Też myślę, że potrafi zabić nawet e, grając na najłatwiejszym poziomie. Więc tutaj pomisować. A i też myślę, że tam wysoką ocenę będzie osiem na dziesięć. No i podsumując, taka oficjalna ocena tej gry to jest dziewięć na dziesięć. Dobra, świetne Call of Duty. Polecam każdemu zagrać, albo przynajmniej obejrzeć, obejrzeć, jeśli na razie jak ja nie jesteś w stanie zagrać w tą grę. To będzie za tyle. No i co? Na razie. A jest co sobie na tym odcinku? No cóż, jak to mówi Maciek G P czterdzieści, seria bez Need for Speeda jest serią straconą, więc w następnym odcinku będzie Need for Speed Undercover. Na razie.